Cześć, witajcie na kanale RIZZER w premierowym odcinku gry Shark Siege. Jest to gra, w której będziemy musieli jakoś przetrwać przed atakami rekinów na naszej łajbie. Ona wygląda tak, tutaj może trochę słabo, ale trailer tej gry wygląda dosyć ciekawie, dlatego sobie ją sprawdzimy. Pamiętajcie, łapka w górę, komentujcie, piszcie cokolwiek w komentarzach, bez komentarzy i bez łapek w górę nie ma zasięgów, natomiast nowe osoby zachęcam do zasubskrybowania kanału. Sprawdźmy, czy ta gra nam się spodoba. Jeszcze w nią yy, nic nie grałem. Create room. Ok, czyli co? Jest to jakieś serwerowe? Chyba jakieś serwerowe. Yy, no, chyba na tratwie możemy wylądować po tej grafice, by wskazywało. I słuchajcie, jeszcze jedna rzecz, a trochę ściszę może. I jedno mam do was pytanie. Nagrywam nowym programem, e, dlatego mam do was prośbę. Napiszcie, czy jakość tego filmu jest lepsza, bo zauważyłem, że te filmy przycinają e, i wypadałoby tą jakość poprawić. Także mam nadzieję, że teraz jest lepiej. Wow, ale się nam zachmurzyło niebo elegancko. Gra jest zrobiona na silniku Unity. E, nie wiem, co tutaj się stało do końca. Natomiast no, pływa, nie wiem, czy to nie jest trochę na zasadzie rafta. Zobaczcie, że mamy tam wskaźniki zdrowia na lewym górnym rogu, na środku mamy poziom tlenu. Nie wiem, czy będziemy mieli tu jakiś posag. Okej, mamy młotek z tego. Jest to widać dosyć prosto zrobiona gra, ale może będzie ciekawa, no kto to wie. E, kiedyś była na kanale taka gra już o rekinach. Man Eater się nazywała, całkiem spoko się w nią grało. E, czy... Czekaj, okej, nam się pojawia tutaj, że use. Zobacz, tam coś płynie. <laughs> Tam coś przed chwilą popłynęło bardzo dużego. Nie wyglądało jak rekin, tylko bardziej megalodon albo jakaś orka ewentualnie. A, czekajcie, czekajcie, teraz tak, jak mam odejść od tego? Ty, to jest jakiś poważny, to jest wielki bydlak. Chodźmy tutaj, zobaczmy, czy ja mogę jebnąć. Chyba nie mam czym. Nie mam czym. Nie mam czym. Ty, no to to jest... Yy... Ja raczej nie mam szans z tym potworem. Dobra, co jeszcze tu mamy? Mamy... Mamy coś takiego, mamy, jak, jak to się nazywa? Czekan? Mamy czekan. I co mi z tego czekana? Co ja mam go czekanem jebnąć? No przecież nic z tym nie zrobię. Uj. Nie wiem. Aha. Okej, okej. Mogę to naprawić? Nie mogę. Czekajcie, mogę, ale się nie naprawia, bo ja nie mam, dobra, surowców nie mam. Okej, dobra, czyli co? Ja już nie żyję, tak?
Tak szybko mnie, kurde, zabili, naprawdę? Przydałoby się... Znaczy nie oni zabili, tylko on mnie tak szybko zabił. Nie wiem, przydałoby... Fajnie... Chciałbym zmienić kamerkę sobie, bo na tej kamerce to ja, kurde, nie, nie widzę za bardzo, nie? Mogliby dodać. Dobra, nie wiem, czekajcie, zatrzymajmy się tutaj. Rekin tutaj widać, tak? No tu jest ten cholerny megalodon, jakiś jebanie wielki. Jakieś plamy oleju? Nie wiem, o co tu chodzi. No dobra, no co, wskakuję do wody, no zginę to zginę, nie mam nic do stracenia. Jak... Kurde, czemu ja tego nie mogę wziąć? No co jest? Tego... O, mogę wziąć, a tej... O nie, muszę to rozwalić. Ja nie wiem, przeżywam trochę tutaj <laughs> takie chwile grozy, się boję, nie? A ja tu jeszcze muszę te skrzynki rozbijać? Dobra, rozbiłem i co mi... Aha. Aha, okej. <laughs> No nie gadajcie, że już przegrałem grę. Przegrałem już tą grę, naprawdę? What the fuck? Ej, nie no, to jest jakieś chamstwo, że to jest <laughs> takie, że masz jedno życie. Chyba, że nie wiem, chyba, że ta łódź jeszcze zatonęła, nie? Ale... No nie wiem, nie no, to jest jakieś straszne. Dobra, zróbmy tak. Zbieram co się da bez zniszczenia. Zanim ten bydlak tu nie przypłynie. Nie wiem, bo tak nagle tam pogoda się zmieniła, on przypłynął, więc... Yy, nie wiem, czy to nie był jakiś może... Aha, znowu. Jest tak ustawiony serwer, czy co? Że po iluś sekundach nam się zmienia pogoda i przypływa ten bydlak, nie? Pozbieram, zanim wejdę na łódkę po prostu. Bez tego rozbijania tego shitu. A, bo nawet nie mam czym, bo na, na łódce był ten młotek. Także pozbierajmy to, co jest dookoła. To są trzy rodzaje surowca, nie więcej. Ciekawe, czy tu jest jakiś crafting, czy, czy coś takiego. Dobra, bydlak już jest, nie? Także elo. Raczej. A może wiecie co? Może ta gra jest taka, że się nie da grać samemu, nie? Po prostu trzeba mieć jakiegoś zioma, który powie tam uciekaj już.
Ty, to jest rekin czy T-Rex? What the fuck? Dobra, cała naprzód. Nie wiem, do jakiejś wyspy może? Na jakąś płyciznę mogę popłynąć? Normalnie wiecie, no się można tam kurde, wystraszyć. To jest jakieś koło ratunkowe, no to mi by się przydało. Ale no przecież ja nie, nie mogę nic zrobić przed tym rekinem, nie obecnie. Kurde, no nic nie widzę z tyłu. Czekajcie, może... Tu jest jakaś mapa? Nie ma chyba. Ale czekajcie, bo teraz tak, powiedzmy, że go nie ma, nie? Cała naprzód. To jest szybszy, ja czy on? Chyba on. What the fuck? Jak, jak on w ogóle falę wytworzył, nie? Ale ta moja cała naprzód, to ja nie wiem ile ja płynę. Dwa węzły. Hmm. Dobra, jeśli mnie zaatakuje z lewej. No właśnie, ale słuchajcie, co ja mogę teraz zrobić, nie? Czy ja mogę na przykład wpłynąć na niego i wygram jakby starcie, kurde, no jakoś ogłuszyć go bydlaka. Nie wiem, zmieniam, czekajcie, skręcam w prawo. No i co, i tak mi jebną. Dobra, to czekajcie. Czy... O cholera, czekajcie. What the fuck, ja tonę. Y, dawaj ten młotek. No, naprawiaj. Mhm. Ciekawe, czy mogę go zobaczyć tutaj przez tą dziurę. E, nie, no ale przecież ja mam tyle dziur, ja już nie mam drewna, no ludzie. Co to jest? No tam se tam pływa elegancko. Dobra, wiecie co? Nie mam szans. Znaczy, dobra, spróbujmy jeszcze, czy ja mu nie ucieknę. A wydaje mi się, że nie.
Ale tam powoli dzień nowy wstaje. A, ale jeszcze jest jakaś tam burza czy sztorm. Ale co, uciekłem mu? Chyba mu uciekłem, to co? Albo on po prostu zawraca tam i musi mnie teraz tam kawałeczek dogonić. Ale tutaj jest już mniej tych... Aha, dobra, jest za mną. Dobra, to chodź na solo chociaż. Chodź na solo, pana to. Gdzie jesteś? Chodź. Chodź tu. Chodź tu. Kurde, no zanurkował w, akurat w takim momencie jak... Idź ty. Co, ucieka, widzicie? Jednak się wystraszył chyba. Słusznie. Słusznie. Kurde, no łódkę mi się wystraszył, spoko, nie? Ale łódkę mi zatopił mimo wszystko. Dobra, bierzemy to, co tu jest. What? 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 U, tu jakieś można robić e, podskoki. Lipa, że te skrzynki tak długo się demoluje. Czekajcie, czy on odpłynął, bo jest dzień? I on atakuje mnie tylko w nocy, bo możliwe właśnie, że mamy jakieś szanse jednak, nie? Czekajcie, jak się... Czy ja mogę przenurkować? C? Nie, no ja nie mogę tego przynurkować. Bez sensu. To po co to jest na takiej głębokości, nie? No i słuchajcie, możliwe, że gramy w jedną z gorszych gier dwa tysiące dwudziestego czwartego. Czekajcie, bo ja coś tu widziałem. Czy to był bydlak? Mamy koło. Chciałbym go zabić, kurczę, ale... Czy to jest w ogóle wykonalne? Czy ja zebrałem... Ja zebrałem jakieś deski, ale... Kurwa, jebany T-Rex. Dobra, słuchajcie. Koniec grania w <laughs> jedną z najgorszych gier. No jest naprawdę tragiczna gra. Nie wiem po prostu, jak można wypuścić coś takiego. No gra, nie da się w nią grać, chyba że faktycznie, nie wiem, cztery osoby, jeden płynie, ale reszta zbiera. No ale jak ktoś umiera, to umiera <laughs> po prostu koniec jest, nie? Więc nie ma żadnego respienia się, nic nie ma. Jest to po prostu gra zrobiona chyba w miesiąc może. Dajcie znać, co sądzicie o tej grze. On jeszcze mi tutaj demoluje moją łajbę, której, której już tam prawie nic nie zostało pewnie. Mam nadzieję, że następne odcinki będą z jakimiś grami lepszymi. Pozdrowienia, cześć.